Historia piłki nożnej. Jak wiemy, piłka nożna jest jednym z najbardziej popularnych sportów w Europie oraz Ameryce Południowej. Posiada bardzo ciekawą historię w świecie sportu. W starożytnych Chinach w II oraz III wieku przed naszą erą odnaleziono dowody na to, że w czasach trwania dynastii Han Chińczycy grali za pomocą skórzanej piłki, kopiąc ją do małej siatki. Jeśli już mówimy o Chinach, to musimy wspomnieć o Japończykach, Grekach oraz Rzymianach, którzy także kopali piłkę dla zabawy oraz igraszek. Niektóre fakty są zaskakujące, ponieważ to w średniowieczu używano nieraz ściętej głowy bandyty do kopania. Także w tych czasach dozwolone było w czasie gry używanie przemocy, takie jak kopanie, gryzienie, uderzanie pięściami, a także wiele innych. W 1365 roku król Edward III ze względu na rosnącą przemoc oraz incydenty zakazał grania w piłkę nożną. Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, gdzie konkretnie rozpoczęła się kariera piłki nożnej, ale można za to śmiało powiedzieć, że ta popularna gra jest rozgrywana od 3000 lat. Nowoczesne zasady grania w piłkę nożną zawdzięczamy Wielkiej Brytanii. W 1815 roku piłka była w szkołach podzielona na różne zasady grania, które powodowały problemy na boisku, ponieważ to gracz grał na zasadach albo rugby, albo na drugich. Wtedy nie było możliwości dopełnienia całego zespołu. Jednym słowem panował nieład. To spowodowało, że w październiku w 1863 roku 11 przedstawicieli londyńskich klubów oraz szkół spotkali się w tawernie Freemason, aby wspólnie utworzyć podstawowe zasady, które będą obowiązywać na meczach klubów i szkół. Wynikiem tego spotkania było powstanie Związku Piłki Nożnej. Tego samego roku, w grudniu, piłka nożna w końcu oddzieliła się od rugby. W 1869 roku świeżo założony związek surowo zakazał jakiejkolwiek manipulacji. Piłka nożna rozpowszechniła się dzięki koloniom brytyjskim, które to w owych czasach znajdowały się na świecie, a także marynarzom, kupcom, żołnierzom, którzy podróżowali do odległych państw. I to by było na tyle. Pamiętaj, masz jakiś pomysł na nowy odcinek? Pisz, pokaż film koledze, koleżance, mamie, tacie, niech także dowie się czegoś o piłce nożnej. Zapraszam do subskrybowania, oceniania oraz komentowania. Na razie, cześć!